Osprey Duro to seria kamizelek biegowych, które zdobyły uznanie wśród biegaczy na całym świecie. Model 1.5 to jeden z młodszych braci w tej rodzinie, łączący w sobie lekkość i kompaktowe wymiary, jednocześnie oferując ogromne możliwości. Zobaczmy więc, jak sprawdzi się w terenie. Cześć, z tej strony Wyspowy i dziś opowiem Wam o kamizelce biegowej Osprey Duro 1.5. Kamizelkę testuję dzięki sklepowi Alpin Sport, gdzie będziecie mogli ją kupić, jeśli po tej recenzji przypadnie Wam do gustu. W opisie znajdziecie kod zniżkowy na wybrane produkty oraz link do sklepu. Osprey Duro 1.5 to kamizelka zaprojektowana z myślą o biegaczach trailowych i ultra, ale świetnie sprawdzi się też w innych sportach, które wymagają niezawodnego i lekkiego rozwiązania do przenoszenia wody, jedzenia czy innych akcesoriów. A jeśli planujecie wyskoczyć na lokalny bazarek po kilka ziemniaków, bakłażana czy paprykę, również możecie użyć tę kamizelkę. Wykonana z lekkiej, oddychającej siateczki, zapewnia świetną wentylację nawet w czasie intensywnego wysiłku podczas wysokich temperatur. Główna kieszeń z tyłu, zapinana na zamek, pomieści bukłak o pojemności 1,5 litra, dodatkowe ubranie, a może nawet wiecznie ujadającego Jorka sąsiada, choć tego nie polecam. W środku znajdziemy uchwyt na klucze lub inne drobiazgi. Na tylnej ściance znajduje się też specjalna siateczka, specjalna gumka, przepraszam, która pozwala na zamocowanie kurtki lub softshella. Boczne paski kamizelki kryją natomiast po dwie kieszenie, idealnie sprawdzające się do przechowywania żeli, batonów energetycznych lub rękawiczek. Z przodu natomiast znajdziemy praktyczną kieszeń zapinaną na zamek, wystarczająco pojemną, aby pomieścić telefon oraz nasze marzenia o lepszej formie. Znajdzie się tutaj również gwizdek, który jest niezbędnym elementem w coraz większej ilości zawodów, a także dwie kieszenie na flaski, które są dołączone do zestawu. Butelki mają porowatą fakturę, która zapobiega wyślizgnięciu się z rąk, co jest idealne, jeżeli w czasie biegu pocicie się jak w trakcie rozmowy kwalifikacyjnej. Duży otwór natomiast ułatwia bezproblemowe nalewanie i czyszczenie. To, o czym warto jeszcze wspomnieć, to specjalny uchwyt na kije trekkingowe, a także system zapinania umożliwiający zapięcie z prawej, jak i z lewej strony kamizelki, szczególnie przydatne dla leworęcznych biegaczy. Dzięki ergonomicznemu kształtowi i regulacji na klatce piersiowej kamizelka idealnie dopasowuje się do ciała, niezależnie od tego, jak bardzo ją obciążymy. Leży niemal tak dobrze jak ślubny garnitur. W rozmiarze M waży około 400 gram.
A jak kamizelka spisała się w praktyce? Na początku wydawała mi się nieco ciężka, zwłaszcza w porównaniu do mojego poprzedniego modelu, ale bogactwo kieszeni i możliwości załadunku szybko to zrekompensowały. Ciężar natomiast rozkłada się równomiernie i po kilkuset metrach przestaje być odczuwalny. Miałem obawy, że kamizelka będzie zbyt zabudowana i spowoduje przegrzewanie się, ale zostałem mile zaskoczony, nic takiego nie miało miejsca. W porównaniu do mojego lżejszego poprzednika kamizelka spisała się nawet lepiej. Oczywiście w bardzo wysokich temperaturach każda dodatkowa warstwa może nieco blokować odprowadzanie ciepła, ale myślę, że przez większość roku można ją nosić bez problemu. Szczególnie doceniłem umiejscowienie bidonów. Mimo że poprzez swoją wysoką pozycję mogą one nieco podskakiwać, to wciąż jest to lepsze niż takie nisko zawieszone worki, które mogą powodować otarcia pod pachą. Dodatkowo można pić bez konieczności wyjmowania bidonu. Profit dla leniuszków. Kamizelka ma mnóstwo kieszeni, które pozwolą na świetne rozmieszczenie ekwipunku. Bez problemu zmieścimy tam żele, baton energetyczny, dodatkowe ubrania, folię NRT, czołówkę, a do zamykanej kieszeni bezpiecznie schowamy telefon lub rentę babci, którą wyrwaliśmy listonoszowi w trakcie biegu. Podsumowując, kamizelka Osprey Duro 1.5 zrobiła na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Duża ilość kieszeni i możliwości załadunkowe przy jednoczesnym zachowaniu lekkości to ogromne plusy. Świetnie sprawdziła się podczas treningów w cieplejsze dni, nie powodując przegrzania. Dzięki szerokim opcjom regulacyjnym jest stabilna nawet podczas intensywnych zbiegów. Brak otarć i idealne dopasowanie to kolejne atuty. To idealna kamizelka dla osób, które szukają funkcjonalnego ekwipunku na biegi od 30 do 50 km. To by było na tyle. Mam nadzieję, że ta recenzja się Wam przyda. Jeżeli będziecie zastanawiać się nad wyborem kamizelki biegowej, to zdecydujecie się na Osprey Duro 1.5. Ja tylko przypominam, że specjalnym kodem zniżkowym możecie ją kupić w sklepie Alpin Sport, do czego gorąco zachęcam. Trzymajcie się i do następnej recenzji. Cześć!